Cześć! W dzisiejszym filmie opowiem Wam o moich sposobach na luksusowe życie przy ograniczonym budżecie. Mam nadzieję, że po obejrzeniu całego filmu pojawią się w Was pomysły na to, jak niskim kosztem finansowym albo czasowym, bo to dwie ważne waluty w dzisiejszych czasach, będziecie mogli podnieść sobie jakość Waszej codzienności. W tym filmie powiem Wam, dlaczego warto mieć własną definicję luksusu i jak ją opracować. Podam kilka przykładów na to, jak można mieć luksusowe odczucia niskim kosztem, a na koniec pomogę Wam jeszcze bardziej pogłębić Wasze poczucie luksusu podejściem, które nie wymaga ani złotówki. Ja jestem akurat w takim okresie życia, że odczuwanie luksusu, a bardzo lubię luksusowe życie i powiem Wam zaraz, co ono dla mnie oznacza, na chwilę gdzieś mi to się zapodziało. Dlatego przyznam od razu, że ten film nagrywam nie tylko dla Was, ale także dla siebie i sama zamierzam z niego skorzystać. Kiedy mówimy o luksusie, to bardzo często w pierwszej kolejności przychodzą nam do głowy pieniądze. I łatwo wchodzimy w takie przekonanie, że to one nam mogą kupić luksusowe odczucia. I ja dziś chciałabym z tym trochę podyskutować i nieco zmienić to utarte postrzeganie luksusu. Jeśli już oglądaliście moje inne filmy, to pewnie o mnie wiecie tyle, że lubię bawić się definicjami i znaczeniami słów. Mam wrażenie, że to pomaga mi wychodzić poza takie utarte stereotypy myślowe. I mówiłam o tym trochę na przykład przy okazji filmu o zmianie życia w 3 miesiące, gdzie zachęcałam Was do tworzenia sobie własnych definicji sukcesu poprzez zawieszanie poprzeczki na odpowiednim dla Was poziomie. Odsyłam Was do tego filmu. Dzisiaj zachęcam Was do zastanowienia się nad Waszą definicją luksusu. Czym jest dla Was luksus? Zastanówcie się nad tym dłuższą chwilę, bo w pierwszej kolejności być może przyjdą Wam do głowy jakieś takie materialne rzeczy, jakieś fajne auto, piękne mieszkanie albo zagraniczne podróże. Ja przez długi czas definiowałam luksus jako taką możliwość wejścia do sklepu, obojętnie czy spożywczego, czy z ubraniami, czy jakiegokolwiek innego, i kupienia tego, co potrzebuję albo tego, co mi się podoba, bez patrzenia na cenę, bez konieczności poszukiwania jakichś promocji czy kodów rabatowych. I to przez długi czas była moja definicja luksusu i ona wynikała z tego, że przez większą część mojego życia nie mogłam żyć w ten sposób. Musiałam kontrolować budżet, patrzeć na ceny. Teraz, kiedy wiedzie mi się już nieco lepiej, no to ja wciąż analizuję ceny produktów, szukam promocji, szukam kodów rabatowych. Mam nawet takiego osobnego maila, na który zapisuję się na różne newslettery do różnych sklepów, po to, żeby na przykład otrzymać jakiś kupon rabatowy na pierwsze zakupy w danym sklepie. Ale teraz mi to już w ogóle nie przeszkadza i nie odbiera mi to odczuwania luksusu, bo po prostu zmieniłam swoją definicję luksusu. Obecnie największym możliwym luksusem jest dla mnie wolność oraz czas.
Czyli luksusem jest dla mnie możliwość samodzielnego decydowania o tym, w jaki sposób spędzam swój czas. Ta zmiana definicji kilka lat temu zaprowadziła mnie na drogę marzenia o uniezależnieniu się od pracodawcy. I najpierw udało mi się znaleźć taką pracę, którą mogłam wykonywać zdalnie i w dużej mierze sama mogłam decydować o swoich godzinach pracy. I to dało mi już pewne poczucie wolności, ale to było dla mnie za mało, bo stałam się trochę bardziej zachłanna. Marzyłam też o tym, żeby być bardziej samodzielną także w decydowaniu o tym, w jaki sposób wykonuję moją pracę, czyli w moim przypadku o czym i w jaki sposób piszę. I to doprowadziło do odejścia z etatu i rozpoczęcia działalności na własny rachunek oraz otworzenia tego właśnie kanału. Można powiedzieć, że ziściły się moje marzenia w tym obszarze i to jest racja. Jestem ogromnie wdzięczna za to, że udało mi się dojść do takiego momentu, kiedy praca jest dla mnie źródłem spełnienia i nie generuje już tyle stresu, ile generowała kiedyś, kiedy zajmowałam się głównie zadowalaniem potrzeb swoich szefów, a teraz sama jestem swoim szefem, więc głównie sama zadowalam swoje potrzeby. Teraz nawet jeśli współpracuję z kimś, kto w danym projekcie jest dla mnie szefem, to albo mam dosyć duży wpływ na sposób, w jaki realizuję dane zadanie, albo zmieniam swoje myślenie i niektóre projekty realizuję pamiętając o tym, że ich zadaniem jest realizowanie mojej potrzeby zarabiania pieniędzy, a nie koniecznie potrzeby wolności. A dlaczego ja Wam to wszystko opowiadam? Bo uważam, że znalezienie własnej definicji luksusu może być naprawdę takim game changerem w podniesieniu jakości Waszego życia. I podam Wam kilka przykładów, a potem pomogę Wam opracować Waszą definicję sukcesu. Powiedzmy, że jesteś na takim etapie życia, w którym luksusem są dla Ciebie konkretnie pieniądze i to ich teraz bardzo potrzebujesz. Jeśli sobie to ze sobą szczerze ustalisz i zrozumiesz, że tak jest, to może przez jakiś określony czas będzie Ci łatwiej skupiać się głównie na obowiązkach, na realizowaniu zadań zawodowych i na przykład mniej będziesz poddawał się marudzeniu, że Ci się nie chce, bo dokładnie wiesz, że to jest właśnie teraz Twój cel i pracujesz tak ciężko z ściśle określonego powodu. Albo Twoją aktualną definicją luksusu jest obdarowanie najbliższych pięknymi, wymarzonymi, drogimi być może prezentami na święta. Wiesz, że to Ci przyniesie radość, że możesz sobie teraz na to pozwolić i chcesz się tym, że dobrze Ci się wiedzie, podzielić się z najbliższymi. Jeżeli dobrze zrozumiesz tą potrzebę, to będziesz mógł z tego doświadczenia dawania wynieść ogromną radość i przyjemność, a także nie będziesz rozczarowany, że na przykład w tym roku prezenty, które sam otrzymałeś, były trochę liche. I to może są trochę absurdalne przykłady, ale chciałam specjalnie na takie postawić, żeby uwypuklić moje przesłanie. I jeszcze jedna uwaga. Definicja luksusu może się zmieniać i dlatego warto do niej co jakiś czas wracać i ją aktualizować, odświeżać, sprawdzać, czy jest wciąż aktualna. Jeśli powiedzmy przez rok czy dwa dużo pracowałeś i oszczędzałeś te wymarzone pieniądze na jakiś konkretny cel, To może w końcu dojdziesz do punktu, w którym zauważysz, że teraz już luksusem nie są te pieniądze, ale na przykład czas spędzany z bliskimi, bo tego Ci właśnie brakowało i teraz chcesz z tego zrobić swój priorytet. Jeśli zrobisz to świadomie, to zmieni się całe Twoje podejście do luksusu i będziesz mógł pełnymi garściami czerpać z doświadczenia, na przykład takiego jak wyjście na zwykły spacer do lasu z rodziną. I nie będziesz się zastanawiał, czy akurat stoi w garażu Mercedes albo jaką wykwintną kolację będziecie jedli wieczorem. A teraz podpowiem Wam trochę, jak opracować swoją definicję luksusu. Na początek zastanów się, jakie są konkretne rzeczy, jakieś czynności, które dają Ci to poczucie luksusu. Na przykład to będzie robienie paznokci raz w miesiącu w salonie, albo kupowanie nowych książek zamiast wypożyczanie tych z biblioteki, albo jedzenie w knajpie, albo wracanie do domu taksówką zamiast komunikacją. No tutaj jakby pomyśl sobie, co w Twoim życiu daje Ci takie uczucie, że czujesz się przez chwilę bogaty i nieważne w jakim kontekście. Coś, co czujesz, że daje Ci poczucie obfitości, co lubisz robić, przy czym się uśmiechasz, zapominasz o świecie, odklejasz. Szukaj tego typu doświadczeń. No i ja, jak już wiecie, stosuję tutaj na tym kanale zawsze jakieś przykłady i tym razem posłużę się sobą. Jedną z czynności, która daje mi spore poczucie luksusu, jest jedzenie na mieście oraz możliwość wyjścia w środku dnia na spacer, na zakupy spożywcze czy na siłownię. Jest tego więcej, ale zatrzymajmy się na tych dwóch czynnościach, bo one mi posłużą do wyjaśnienia mojego zamysłu. Zastanówmy się teraz, co konkretnie w tych czynnościach, które sobie wypisałeś, daje Tobie to poczucie luksusu. O co chodzi? I tutaj na przykładzie tego jedzenia. Czy to dlatego, że ktoś je dla mnie przygotował? Albo może to, że nie będzie trzeba później zmywać. A może chodzi o obsługę kelnerską, a może to, że będę przebywać w ładnej przestrzeni restauracji, albo to, że po prostu mam pieniądze i mnie stać, żeby wymienić je na jakieś jedzenie, na jakiś posiłek w wykwintnej restauracji. Zobaczcie, jak wiele różnych aspektów tego doświadczenia może stać za tym, że my konkretnie postrzegamy je jako wyjątkowe. I ja jak się nad tym tak na serio zastanowię, to widzę, że największe poczucie luksusu daje mi sama decyzja, że zjem coś dobrego na mieście. Lubię ten moment podejmowania decyzji, zwłaszcza jeżeli ona jest jeszcze spontaniczna. Lubię też poczucie nowości, że próbuję czegoś nowego, jakiejś nowej kuchni, albo jestem w nowym miejscu i odkrywam coś. To poczucie odkrywania jest tutaj dla mnie kluczowe. W tym drugim przypadku u mnie, czyli w tym, że chciałabym w środku dnia sobie gdzieś wyjść według tego, jak mi się to podoba, to nie chodzi na przykład o to, że będę mogła iść do sklepu i tam będzie mniej ludzi, bo większość ludzi w tych godzinach pracuje i będą mniejsze kolejki do kasy.
Tutaj ponownie kluczem jest dla mnie radość w tym, że ja sama mogę ustalić, kiedy realizuję własne potrzeby i że nie jestem pod pręgierzem narzuconego mi z góry zegara. Robiąc taką analizę, możecie zauważyć jakieś powtarzające się schematy. No i na tym moim przykładzie widać, że mi poczucie luksusu daje wypełnienie potrzeby o samostanowieniu, o tym, że to ja podejmuję decyzję. Może te moje przykłady pomogą Wam dokopać się do tych Waszych głębszych potrzeb, co jest dla Was luksusowe w tym, że możecie spędzać czas z rodziną albo realizować hobby, a może na tym etapie życia okaże się, że tak naprawdę jest dla Was ważne to, żeby pokazać swój status materialny przed innymi. I tu mam prośbę, dochodźcie do tych wniosków w szczerości ze sobą. Ja już o niej wielokrotnie mówiłam. Naprawdę nie oceniajcie się, tylko dojdźcie do środka sami ze sobą po to, żeby zdobyć samoświadomość. I ta świadomość nie tylko pomoże Wam tak lepiej zarządzać życiem, finansami, bo pozwoli Wam realizować właśnie te potrzeby, które dają Wam to poczucie luksusu. Będziecie wiedzieć, dlaczego to Was kręci i może to też pokaże Wam jakieś nowe obszary do realizacji właśnie tych potrzeb, ale może pokażą Wam się też jakieś obszary, nad którymi warto się chwilę pochylić, zastanowić, czy może czegoś jednak nie chcielibyście zmienić w tym swoim postrzeganiu luksusu i nad czymś popracować. Pomocne może być też spojrzenie na sprawę z odwrotnej strony i zobaczenie, co Was w ogóle nie grzeje, na czym na przykład można zaoszczędzić, bo wydawanie pieniędzy na te rzeczy robicie może odruchowo, wydaje Wam się, że tak trzeba, ale w sumie nie robi Wam to wielkiej różnicy. No i tu znów posłużę się własnym przykładem. Moje podejście do posiadania auta oraz korzystania z taksówek, jakichś przewozów i komunikacji miejskiej jest dosyć ciekawe. Ja kiedy miałam auto, to ogromnym poczuciem luksusu było dla mnie to, że bez planu dostosowywania się do rozkładu jazdy pociągów mogę na przykład pojechać do rodzinnego domu i to, że nie muszę się targać z jakimiś torbami. I ta wygoda i ta wolność dawały mi właśnie to poczucie luksusu. Ale już kompletnie nie było ważne dla mnie, jakie to jest auto. No, może tyle, żeby było bezpieczne i żeby nie śmierdziało. To są moje główne wymagania. I oczywiście świetnie by było mieć fajny samochód, ale czy to samo w sobie byłoby dla mnie na tyle ważne, żeby na przykład wymienić to na czas, który poświęcę na pracę, której nie lubię albo która mnie bardzo stresuje? No, w moim systemie wartości mi się to po prostu nie opłaca. I to samo tyczy się na przykład taksówek, bo kiedy wracam na przykład wieczorem do domu, no to oczywiście zapłacę za auto i za przejazd, bo luksusem jest dla mnie to, że mogę bezpiecznie wrócić do domu i to jest po prostu warte wydania moich pieniędzy, ale kiedy na przykład umawiam się gdzieś z kimś w środku dnia, to oczywiście wolę oszczędzić kasę i pojechać autobusem, a jeśli jest taka możliwość, to jeszcze lepiej pójść pieszo.
No bo to dla mnie w ogóle nie ma żadnego znaczenia, jak ja się tam dostałam. Nie daje mi to żadnego poczucia luksusu, gdybym miała wydać te pieniądze na tą taksówkę, więc akurat tutaj wolę sobie oszczędzić. I tu podobnie mam nadzieję, że te moje przykłady z życia pomagają Wam zobaczyć, że dużo ludzi używa czegoś jako luksusu, wydaje mu się, że to jest luksus, wydaje tam dużo pieniędzy, a okazuje się, że na przykład dla tej osoby konkretnie w sumie to w ogóle nie ma żadnego znaczenia i ta osoba po prostu robi to zupełnie odruchowo. I to jest zupełnie okej, bo każdy z nas ma właśnie swoją własną definicję luksusu i uważam, że warto ją sobie stworzyć, bo to będzie nam pomagało w wydawaniu, inwestowaniu, no i da nam taki fajny zwrot w tym odczuwaniu tego poczucia luksusu w konkretnych tych czynnościach, które konkretnie nam dają tą radość. No dobra, i teraz opowiemy sobie o tym, jak sprawić, żeby życie było bardziej luksusowe. No to jak już mamy swoją definicję sukcesu, to warto się zastanowić, co można zrobić, aby ta nasza codzienność była bardziej luksusowa i jak zastosować tę zdobytą już wiedzę o tej definicji sukcesu, żeby podnieść sobie codzienną jakość życia. I tu znów kilka drobnych przykładów z mojego życia. Ja już wiecie, lubię wyjść w środku dnia na spacer na przykład i moje odczuwanie luksusu w tej chwili będzie jeszcze większe, jeśli wyjdę gdzieś w jakieś przyjemne miejsce, w jakieś ładne miejsce, na przykład do parku zamiast chodzenia przy jakiejś głośnej ulicy, albo gdybym mogła, to pojechałabym nad jezioro albo nad morze. Cokolwiek, co wiąże się z obcowaniem z naturą. Teraz opowiem Wam o innym przykładzie, może coś nowego się o mnie dowiecie, coś innego. Ja lubię się dobrze ubrać, bo daje mi to takie odczuwanie luksusu, że się sobą zajęłam. I jednym z elementów tego są dobre tkaniny. Na przykład bardzo lubię kaszmirowe swetry, no a one są dosyć drogie. Więc ja akurat swoich bardzo często szukam w lumpeksie. Tam znajduję jakieś ładne, zadbane kaszmirowe swetry, potem przynoszę je do domu, piorę, golę i dbam o nie. I ten jakby w ogóle cały cykl dbania o te kaszmirowe swetry również daje mi to właśnie poczucie luksusu. I na koniec chciałam Wam jeszcze powiedzieć, jak pogłębić odczuwanie luksusu, który już znaleźliśmy wokół siebie. I to jest dosyć ważne, żeby po prostu tego luksusu nie przegapić, bo my możemy myśleć, że mamy, nie wiem, biedne, niewypełnione luksusem życie, a tak naprawdę może problemem jest to, że my nie potrafimy go dostrzec. I tu z pomocą może nam przyjść mindfulness i wdzięczność za to, co już nam się przydarza i co mamy. Takie bycie świadomym w danej chwili, przeżywanie tego, co się wokół nas dzieje, może nam pomóc znaleźć właśnie takie drobne luksusy w życiu albo je sobie podbić trochę, bo jak na przykład idziecie do pracy i stawiacie po prostu stopę za stopą, no to może się okazać, że jak się zatrzymacie na chwilę, to okaże się, że jesteście naprawdę w pięknej okolicy. Zwykle jest tu pełno ludzi, są tłumy, a Wy jesteście o takiej przyjemnej porze dnia tutaj sami i może się okazać, że ten spacer do pracy będzie teraz dla Was właśnie takim tchnieniem luksusu. Albo na przykład jedziecie autem do domu po pracy i już zapomnieliście, że jeszcze rok temu pociliście się w zatłoczonej, śmierdzącej komunikacji. No i tutaj ta praktyka wdzięczności może Wam przywołać to odczuwanie luksusu, przypomnieć, że to jest coś, za co naprawdę warto być wdzięcznym i to jest coś, czym powinniśmy się cieszyć. Jeszcze na koniec chciałabym Wam powiedzieć, że nie zawsze jesteśmy w miejscu, w którym w ogóle możemy dostrzegać luksus i nie zawsze możemy go sobie świadomie dostarczyć, bo czasami walczymy o to, żeby po prostu przetrwać kolejny dzień i nie oszaleć i to jest zupełnie normalne. Wszyscy jesteśmy ludźmi, zdarzają nam się lepsze i gorsze chwile, ale kiedy tylko taka mała, mała iskierka zabłyśnie gdzieś Wam w świadomości, to naprawdę fajnie jest ją sobie rozniecać i karmić, a w zamian może przyjdzie właśnie do Was to poczucie obfitości i luksusu, które gdzieś naprawdę zawsze na nas czeka, tylko czasami my albo nie mamy możliwości, albo nie chcemy go akurat teraz zobaczyć. Mam nadzieję, że ten film pozwoli Wam częściej cieszyć się luksusem wokół Was na własnych zasadach. Dajcie znać, czy ten film był dla Was pomocny, inspirujący, a może moje przemyślenia Was zdenerwowały z jakiegoś powodu. Czekam na Wasze wszystkie reakcje na dole w sekcji komentarzy. I dajcie znać, czy chcielibyście już taki film o konkretnych przykładach, jak mieć więcej luksusu w życiu, również oczywiście niskobudżetowych. Ja już Wam bardzo, bardzo dziękuję dzisiaj za uwagę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i pozostawienia kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. I zapraszam Was jeszcze do obejrzenia mojego ostatniego filmu, w którym krok po kroku tłumaczę, jak sobie stawiać i realizować cele z taką łagodnością i poszanowaniem siebie. Więc zapraszam Was do obejrzenia tego filmu i do zobaczenia za tydzień.